Siemaneczko, dzisiaj na obiadek zjemy wątróbkę. A z czym? Z ketogenicznymi ziemniakami, czyli z kalafiorem. Jeden kalafior, same różyczki. Będzie mizeria, ogórek z majonezem, sól, pieprz. Tutaj pieczarki, około 800 gram, już podsmażyłem z cebulą. I teraz wątróbkę. Tej wątróbki mam 250 gram plus minus.
450.
450 gram.
A pieczarek 400.
A pieczarek 400.
I ja smażyłam.
I ja smażyłem. <laughs> I ten, no, ten teges. Coś miałem mówić.
Może nie <laughs> powinieneś nagrywać, jak nie wiesz, co mówisz.
Czekaj. No i wątróbkę teraz będziemy smażyć. Usmażymy ją, dodamy pieczarek. Więc wymieszamy później z pieczarkami. Kalafiora ugotuję i zrobię z niego, no tak jak ziemniaki, tak bite ziemniaki, to tak samo zrobię z brokuła. Także zaraz wracam. Dobra, dajemy smalec do smażenia. Oczywiście całą kostkę. No, żartuję. Dam tak z ćwiartkę, nawet nie. No, tyle smalcu, plus minus. Niech się topi. Dobra, jak już się robi, wrzucam wątróbkę. Trochę skwierczy, bo ją myłem. Kalafior, woda już zalana. Tak jak mówiłem już w którymś wideo, pokazywałem, że jak gotujecie ziemniaki, czy tam kalafior, ryż, czy coś, to najlepiej jest zagotować wodę w czajniku elektrycznym. I po czym gotującą się wlać. Dużo szybciej idzie niż zimną wodę wstawiać i czekać, i czekać, i czekać. Taki tips, trik. No i dosypujemy pieczarki. Mieszamy wszystko i czekamy, żeby przeszło jedno z drugim smakiem. A wątróbka już była tak w 95% usmażona, a resztę 5% dojdzie z pieczarkami. No, brokuły już gotowe, miękkie, sprawdzałem widelcem. Tak, kalafior, no białe brokuły.
Kalafior.
Także odcedzamy, dodam masło i ubiję piąchą. No już odcedzone, masło dodane. No to gnieciemy.
No to już tak gotowe. Kalafior, kapusta kiszona, trochę kiszonki wiadomo, na jelita. Tu jest wątróbka, no i mizeria do tego na majonezie zrobiona. No i wątróbka, nie wiem, wiecie czy nie wiecie, soli i pieprzy się dopiero na talerzu, a nie podczas smażenia. Także to by było na tyle dzisiaj. I jeśli Ci się podobało, to zajebiście. Trzymaj się, hej.